Pokój i dobro. Niektórzy mówią, że Ewangelia według świętego Marka to jest taka męska Ewangelia, bo jest krótko, prosto i na temat. I rzeczywiście, ta Ewangelia, którą czytamy dzisiaj, dokładnie taka jest. Całe nauczanie Jezusa zawarte w jednym zdaniu. A potem przechodząc ujrzał, powołał, przechodząc ujrzał, powołał i koniec. A nie, że jakieś tam szumiały wierzby złowrogo albo jakieś inne wielkie opisy i dywagacje. Konkret, prosto. Ale w tych prostych słowach kryje się niezwykle głęboka treść. Kiedy wczytamy się w nie, to zobaczymy, że w tych kilku zdaniach, z których składa się dzisiejsza Ewangelia, jest mnóstwo olbrzymich zmian, które dokonują się w życiu bohaterów tejże Ewangelii. Bo życie Jezusa diametralnie się zmienia. Po przyjęciu chrztu od Jana, jakiś czas później Jan zostaje uwięziony, a Jezus zaczyna swoją publiczną działalność. Apostołowie do tej pory byli rybakami, a kiedy w ich życie wchodzi Jezus, to zostawiają to wszystko, czym żyli. Ta zmiana nie jest prosta. Ani dla Jezusa, ani dla apostołów. Jezus zaczyna coś zupełnie nowego. Do tej pory żył jako cieśla w Nazarecie, a teraz nagle staje się głosicielem Ewangelii, dobrej nowiny. Co więcej, zaraz na początku tego jego głoszenia ponosi olbrzymią stratę, bo Jan, o którym Ewangelia według świętego Jana mówi, że był przyjacielem oblubieńca, zostaje uwięziony i Jezus niejako zostaje sam. Może Jezus miał nadzieję, że Jan mu pomoże na tym pierwszym etapie, że jakoś go wprowadzi w, ten, w tę posługę. Bo pamiętajmy, że Jezus, mimo że był Bogiem, to był też w pełni człowiekiem i przeżywał wszystkie ludzkie emocje, wątpliwości też. Ale Jan zostaje uwięziony. Jezus musi działać samodzielnie. Piotr, Andrzej, Jakub, Jan, oni ponoszą być może jeszcze większą stratę, bo to wejście Jezusa do ich życia wiąże się z tym, że muszą zostawić za sobą wszystko to, czym żyli. To zostawienie sieci nie oznacza tylko tego, że zostawili pewne poplątane sznurki. Oni zostawili swój status społeczny, bo jako rybacy może nie byli jakoś wysoko w hierarchii społecznej, niemniej byli kimś. Mieli konkretny zawód, robili dobre rzeczy. Zostawiają swoje źródło dochodu, zostawiają świat, który znali. O Janie Jakubie jest mowa, że zostawiają swojego ojca, swoją rodzinę. Muszą po prostu od tego wszystkiego odejść. I to w imię czego? W imię jakiejś mglistej obietnicy, bo ten cieśla z Nazaretu, który przyszedł nad Jezioro Galilejskie, mówi im: będziecie rybakami ludzi. Czyli, przepraszam, co? Co to w ogóle znaczy być rybakiem ludzi? I w ogóle w jaki sposób ma się to spełnić?
Ja podziwiam tych apostołów, bo oni naprawdę mieli odwagę, żeby w swoim życiu podjąć niezwykłą zmianę, pomimo tego, iż, nazwijmy to, obietnica, która wiązała się z tą zmianą, wydawała się dość mglista i trudno było zobaczyć, jak to ma się w ich życiu wszystko zrealizować. Oni nie widzieli, ale jest w tej Ewangelii ktoś, kto od początku widział. I tym kimś jest Jezus. Bo kiedy jest mowa w tej Ewangelii o tym, że Jezus przechodząc ujrzał, to chodzi o coś więcej niż tylko o to, że tak, no zobaczył, że sobie tam Piotr i Andrzej, czy wtedy jeszcze Szymon, bo jeszcze nie miał tego imienia Piotr, że tam, prawda, sobie łowią ryby w jeziorze. Jezus widzi głębiej, bo Jezus zobaczył nie tylko to, co jest, ale On zobaczył też to, co może być w życiu tych mężczyzn, Andrzeja, Szymona. On zobaczył w tym Szymonie, zwykłym rybaku z Galilei, zobaczył kogoś, kto może być skałą, kto może stać się ostoją Kościoła, który Jezus chciał założyć. On zobaczył w zwykłym, prostym rybaku z Galilei księcia apostołów, tego, kto będzie dzierżył klucze Królestwa Niebieskiego. On zobaczył w Janie, młodym chłopaku, który tam czyścił sieci na łodzi swojego ojca, zobaczył największego mistyka wszechczasów. Tego, który potrafił swoim wzrokiem duchowym przebijać się poza zasłonę rzeczywistości, napisać Księgę Objawienia, Apokalipsy. Zobaczył w Andrzeju, zobaczył w Jakubie facetów, którzy będą mieć taką siłę, że zdecydują się kiedyś na męczeństwo, że będą potrafili z odwagą głosić Ewangelię. Tego nie było widać okiem takim yy, zwykłym, ludzkim. Oko Jezusa było uzbrojone, można powiedzieć, w Jego bóstwo. I dzięki temu potrafił zobaczyć właśnie w tych zwykłych facetach kogoś niezwykłego. Nie dlatego, że oni niezwykli byli, ale dlatego, że Jezus widział, że niezwykli mogą się stać. To jest geniusz Jezusa. Ja kiedy myślę o geniuszu, to taki podstawowy geniusz, który mi przychodzi na myśl, to jest Michał Anioł. Michał Anioł był absolutnym geniuszem, jeżeli chodzi o sztukę. Nie wiem, czy wiecie, jak Michał Anioł rzeźbił. Otóż przeciętny rzeźbiarz, a właściwie każdy rzeźbiarz poza Michałem Aniołem, kiedy rzeźbi rzeźbę z marmuru, to rzeźbi tak od każdej strony, przybliżając się do kształtu, który chciałby osiągnąć. Ale nie Michał Anioł. Michał Anioł rzeźbił tylko od jednej strony, tak jak gdybyśmy opuszczali wodę w wannie.
Bo Michał Anioł mówił, ta rzeźba już tam jest. On miał taki wzrok, że on w bryle marmuru już widział ukrytego tam, czy to Dawida, czy figurę Mojżesza, czy jakąkolwiek inną. Jak mówił, on tylko swoim dłutem usuwa to, co jest niepotrzebne. Bo ta figura już tam jest. Inni jej nie widzą. Ale na tym polegał geniusz Michała Anioła. Bóg jest takim geniuszem, że on widzi w takiej ludzkiej, bezkształtnej bryle, jaką nieraz jesteśmy, widzi świętego. Bóg w grzeszniku widzi świętego. Bóg w człowieku, który ciągle upada, widzi wielkość. Potrzeba tylko usunąć to, co przeszkadza. Usunąć to, co jest niepotrzebne. To jest ta dobra nowina, którą Jezus głosi, bo On wyszedł po to, żeby głosić Ewangelię, dobrą nowinę. O czym? O geniuszu Boga, który w grzesznym człowieku widzi świętego, który we mnie i w tobie widzi potencjał. Ale do tego, żebyśmy ten potencjał zrealizowali, potrzeba kroku z naszej strony. Potrzeba współpracy. Królestwo Boże się przybliżyło, bo Królestwem Bożym jest sam Chrystus, który przychodzi. Ale potrzeba z naszej strony nawrócenia. I tu się kryje pewne niebezpieczeństwo, ponieważ polski odpowiednik greckiego słowa metanoia to nie do końca jest nawrócenie. Po prostu nie ma w polskim języku słowa, które by idealnie to odzwierciedlało. A nasz termin nawrócenie niesie w sobie pewne niebezpieczeństwo, bo nawrócenie zakłada powrót do czegoś, co było. A to nie do końca o to chodzi. My bardzo często myślimy o nawróceniu właśnie w kontekście wrócenia do czegoś, co było. Ja to nazywam syndromem białej sukienki. Bo to jest tak, że czasami właśnie, akurat to dotyczy kobiet, ten przykład, ale on jest tak samo adekwatny dla mężczyzn. Czasami właśnie bywa, że jakaś pani trzydziesto-czterdziestoletnia z taką nostalgią wspomina, jak była małą dziewczynką i ubierała się na Boże Ciało w tą białą sukienkę i tak sypała kwiatki i świeciło słońce i wszyscy byli szczęśliwi i ona tak bardzo kochała Pana Jezusa. I czasami nawrócenie może być rozumiane jako to, że ja chcę wrócić do tego stanu dziecięcej naiwności, dziecięcej wiary, dziecięcej miłości. Ta dziecięca wiara, miłość, ona była bardzo piękna i adekwatna dla dziecka. Ale teraz życie taką duchowością, jaką się miało jako dziecko, byłoby tak samo śmieszne, jak ubranie się w przykusą y, białą sukienkę i rzucanie kwiatków na procesji Bożego Ciała.
Nawrócenie nie polega na tym, że mam wrócić do tego, co było, bo to jest najzwyczajniej w świecie niemożliwe. A my czasami tak myślimy, na przykład jak wdepnęliśmy w grzechy seksualne, to pojawia się takie pragnienie, żeby na nowo stać się dziewicą. Fajnie, tylko że to się nie da. Alkoholik nigdy nie przestanie być alkoholikiem, ale może być trzeźwym alkoholikiem. Jak sobie namieszałeś w swoim życiu rodzinnym, nie wiem, jesteś po rozwodzie, czy jakieś inne sobie zgotowałeś kłopoty, to nie wrócisz do sytuacji sprzed lat, kiedy miałeś, mówiąc kolokwialnie, czystą kartę. Ale to nie znaczy, że wszystko jest stracone, bo nie da się zacząć od nowa, ale da się zacząć znowu, da się zacząć ponownie, wtedy, kiedy przemienimy nasze myślenie. Bo to jest właśnie znaczenie słowa nawrócenie, metanoja w Piśmie Świętym. To znaczy przemienić swoje myślenie, zmienić paradygmat, w którym funkcjonujemy, albo inaczej rzecz ujmując, zacząć patrzeć na życie nie swoimi oczyma, ale oczyma Boga. Bo Bóg widzi jak geniusz. Jeżeli zaczniesz patrzeć na swoje życie oczyma Boga, to zobaczysz, że te wszystkie problemy, które nosisz na sobie, jak jakieś takie kamienie, które cię obciążają, twoje grzechy, błędy, które popełniłeś, głupie decyzje, nietrafione wybory, że te wszystkie przygniatające cię skały mogą stać się stopniami, które poprowadzą cię do nieba, które poprowadzą cię do wielkości. To jest dobra nowina, że Bóg może to uczynić w twoim życiu, jeżeli ty pozwolisz sobie na to, żeby zmienić swoje myślenie, zmienić swoje patrzenie. Ale to nam nie przychodzi łatwo, bo się boimy, bo dzisiaj tego nie widzę. Okej, może Pan Bóg widzi, ale ja tego nie widzę. Spokojnie, do tego potrzeba czasu. Piotr też nie od razu wszystko widział. Też nie od razu był gotów na męczeństwo, też nie od razu był gotów na to, żeby stać się rzeczywiście księciem apostołów, jak mówimy, tak? Pierwszym papieżem. Nie, on potrzebował przejść pewną drogę. Jezus nie powołuje go nad Morzem Galilejskim do tego, żeby już stał się doskonały, ale powołuje go do czegoś innego, żeby poszedł za Jezusem. Bo to jest droga metanoi, to jest droga przemieniania naszego myślenia. Iść śladami Jezusa. Czynić to, co On czynił. To znaczy, nie mówię tutaj, że mamy teraz uzdrawiać niewidomych albo wskrzeszać umarłych, choć fajnie by było, gdybyśmy mocą Jezusa to uczynili i jest to możliwe, ale przede wszystkim mamy Go naśladować dobrze czyniąc, kochając. Jeżeli będziemy szli śladami Jego miłości, to krok po kroku nasze serce będzie się przemieniać i nasz wzrok będzie się przemieniał.
Jeżeli będziemy szli śladami Jezusa, to stopniowo nasze oczy będą stawać się Jego oczyma. Tak właśnie stało się w życiu apostołów. Oni poszli za Jezusem i Piotr, który jeszcze w godzinie męki Chrystusa się go zaparł, wiele lat później nie wahał się ponieść śmierć męczeńską. Synowie Zebedeusza, zobaczcie sobie w Ewangelii, oni są takimi pyszałkami, że chcą siedzieć po prawej i lewej stronie Jezusa. A z czasem nabiorą pokory, która pozwoli jednemu z nich ponieść śmierć męczeńską, a drugiemu da takie oczy, że w Eucharystii, że w liturgii zobaczy niebo i opisze to w Apokalipsie. A zaczęło się wszystko niepozornie. Od tego, że Jezus przechodził. Ale tak jak powiedziałem wcześniej z patrzeniem, także ten czasownik przechodził znaczy dużo więcej niż tylko opis tego, że fizycznie przemieszczał się z punktu A do punktu B. Bo pod tym prostym słowem ewangelista zawiera niezwykłą treść. Oto wrócił na ziemię raj. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jest takie piękne zdanie w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, że Bóg przechadzał się po ogrodzie Eden. I oto w Jezusie, który przychodzi nad Jezioro Galilejskie, mamy raj. Bo znowu Bóg przechadza się pomiędzy ludźmi. W Jezusie Chrystusie raj wrócił na ziemię. I przechadza się także dzisiaj pomiędzy nami. Przychodzi do mojego i twojego życia. Nie przychodzi widzialnie, bo i wtedy nie było to widzialne. Ludzie widzieli tylko cieślę z Nazaretu, a może nieco nawiedzonego proroka. I tak, że dzisiaj Bóg przychodzi w rzeczach prostych. Przychodzi w Eucharystii. Przychodzi do nas w swoim ciele, w swojej krwi. Przychodzi w swoim słowie, ilekroć je czytasz z wiarą. Ale przychodzi też w faktach, w wydarzeniach twojego życia. Przychodzi w konkretnych osobach, które Bóg stawia na drodze twojego życia. One są niepozorne, bo ten cieśla z Nazaretu też się niczym nie wyróżniał. Wokół niego nie latały chóry anielskie, ani nie świeciło mu się nad czołem, jak na świętych obrazkach. Ale te osoby, w tych osobach Bóg przychodzi do twojego życia. Przychodzi też przez osoby, które odchodzą z twojego życia, tak jak Jan zniknął ze sceny życia Jezusa. Także odejście może być przychodzeniem Boga. Pytanie jest, co my z tym zrobimy? Pytanie jest, czy my podejmiemy trud zmiany, do której zapraszają nas fakty naszego życia.
Bo Bóg zaprasza ciebie przez te konkretne rzeczy, które dzieją się w twoim życiu dzisiaj, do metanoi, do przemiany myślenia, do przemiany serca, do tego, żebyś uwierzył dobrej nowinie, że w grzeszniku jest ukryty święty. Pytanie, co z tym zrobisz? Kiedy Bóg przechodził przez Eden, Adam, który był grzesznikiem, się przed nim ukrył. Piotr też miał taką pokusę. Kiedy Jezus uczynił wielki cud połowu ryb, to mówi do niego: odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Paweł też miał tę pokusę, mówił: odejdź ode mnie, Panie, ale Jezus mu mówił: wystarczy ci mojej łaski. A ty co zrobisz? Ukryjesz się jak Adam, czy podejmiesz trud pójścia za Jezusem?